Cześć, z tej strony Zigger, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, pogadam sobie ogólnie o serialach, o Flashu, o Wiedźminie, Lucyferze, The Walking Dead. Nie będzie to długi odcinek, raczej tutaj będą takie szczątkowe informacje, czyli w sumie tyle, ile mamy na ten moment. Tak ogólnie, wiem, że miał być w tym tygodniu odcinek z Flasha i z Wiedźmina, po prostu dwa odcinki po jakieś około 10 minut, ale po prostu no tak mało jest informacji, że no po prostu nie da się dłużej gadać niż 5 sekund tak naprawdę o tych dwóch serialach. No, <clears throat> a przy okazji jeszcze coś tam powiem odnośnie właśnie The Walking Dead i Lucyfera. Więc w takim razie może zacznijmy od Flasha, tak na sam start. Tutaj jeżeli chodzi o Flasha, no to tak naprawdę nic się nie pojawiło poza zwiastunem, który jest kilka tygodni temu się pojawił. Chyba przed końcem The Walking Dead. No, gdzieś mniej więcej przed tą informacją, więc później nie nagrałem tego od razu, co nie. Stwierdziłem, że poczekam, później miały być jeszcze właśnie jakieś wywiady w drugiej połowie września właśnie z tymi aktorami. No w sumie nic tam w sumie zbytnio nie było ciekawego, więc tak naprawdę jest tylko i wyłącznie ten zwiastun. Tutaj zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Twittera. Tam macie ten zwiastun. Gdzieś tam jak sobie zjedziecie w dół będzie. Ewentualnie po prostu na oficjalnym Twitterze Flasha, tylko że tam jest trochę sporo rzeczy. <clears throat> Więc może być Wam ciężko to znaleźć, ale też tam jest po prostu ten króciutki zwiastun, jakieś półtorej minuty. No i jeżeli chodzi o Flasha, w związku z tym, że w tym momencie różnego rodzaju wywiady poszły, nic specjalnego żeśmy się nie dowiedzieli, no to możliwe, że dopiero przy okazji zwiastuna, już takiego oficjalnego zwiastuna siódmego sezonu, czyli pewnie w listopadzie bym strzelał, może nawet dopiero grudzień, może nawet jeszcze w październiku, prawdopodobnie wtedy pojawi się kolejny odcinek z Flasha. Flasha. I dalej, Wiedźmin. Jeżeli chodzi o Wiedźmina, to tak, samego głównego Wiedźmina od Netflixa. Drugi sezon jest oczywiście kręcony <clears throat> już dosyć długo, no już jakiś czas, może tak. I w tym momencie jedyne co wiemy, to tylko wyłącznie to, że na ten moment jest skręcona potężna bitwa w Kaer Morhen, czyli w tej całej wiedźmińskiej szkole, tak, <clears throat> dla tych osób, które nie wiedzą. No i w sumie to jest tak naprawdę tyle. Reszta informacji odnośnie aktorów, którzy się wcielą, no potwierdziła się informacja odnośnie Vesemira, która w sumie już była wcześniej przy okazji poprzedniego odcinka, jak o tym mówiłem. A co do reszty Wiedźminów, niby oficjalnie nie jest potwierdzone, ale wiadomo, że jednak oni zostali w sumie wybrani, co nie? Tam w poprzednim odcinku chyba o tym mówiłem. <clears throat> Także no. Także w sumie też tutaj zbytnio nowych informacji nie ma. Oprócz tego ma też być jakiś spin-off sześcioodcinkowy właśnie w uniwersum chyba Wiedźmina. Tam chyba ma się wcielić ten aktor, co grał w tym filmie od DC, który postawił całe uniwersum DC na nogi, już zapomniałem, jak to się nazywa. Aquaman, nie wiem, coś takiego chyba.
Ten cały aktor ma tam chyba zagrać, ale to póki co jeszcze nie są, no to są takie informacje póki co szczątkowe i jeszcze też do końca nie wiadomo, jak to będzie. No i teraz słuchajcie, przerywam na chwilę filmik, żeby tutaj ważny komunikat wam podać. Otóż taki, że słuchajcie, streamuję codziennie, znaczy prawie codziennie, bo na moim Twitchu od poniedziałku do piątku codziennie są streamy od 12 do 15. No, <clears throat> to jest właśnie taka ważna informacja. Link do Twitcha oczywiście macie w opisie. Jeżeli nie macie czasu być od 12 do 15, to po prostu jest zapisywane są transmisje. Tam chyba do 2 tygodni będzie to po prostu zapisane w tym całym menadżerze. No. Dobra, i to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o tego Twitcha, także zapraszam. Póki co tam gram Minecraft na modyfikacjach, chyba około 90. Oprócz tego Rocket League będzie się również pojawiać i Dead by Daylight. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Jeżeli chodzi o The Walking Dead, to tutaj został właśnie potwierdzony wystąpienie właśnie tego aktora w Fear the Walking Dead. Tego właśnie tutaj po lewej, jak widzicie. No ja go oczywiście kojarzę z Doktora House'a i z paru innych takich właśnie seriali, czy to o lekarzach, czy to po prostu <clears throat> no czy to po prostu, wiecie, takich typowo amerykańskich, takich odcinkowych seriali, których jak pominiesz cały sezon, to w sumie tak naprawdę niczego nie pominiesz, co nie? Bo to jest po prostu tak jakby reset, co nie, od nowa. Chyba że jakaś nowa postać przychodzi. Ale wiadomo, o co chodzi. On się tutaj pojawi, więc to też jest całkiem ciekawe. Bo w sumie to będzie taki, wiecie, w The Walking Dead jest ten cały aktor, co grał w tych Fantastycznych Zwierzętach, taki powiedzmy bardziej popularny tych filmów. Teraz tutaj dają tego aktora. Możliwe, że też właśnie to jest taki mały smaczek właśnie dla osób. Tutaj jest taka mała informacja, że być może jeszcze parę innych aktorów też będzie, parę sławnych, gdzie w ogóle też już jakiś czas temu były pogłoski odnośnie Dwayna Johnsona, że wystąpi w The Walking Dead. To jest ciekawa pogłoska, oczywiście to są tylko wyłącznie plotki, <clears throat> ale byłoby ciekawe zobaczyć właśnie jakichś popularniejszych aktorów tutaj. Szczególnie, że teraz też będzie wspólnota, więc pewnie też trochę aktorów wejdzie. Może ktoś sławniejszy się pojawi. Dobra. Jeżeli chodzi o The Walking Dead, to raczej tyle. No tutaj zbyt dużo informacji nie weszło, poza jakimiś takimi odnośnie World Beyond czy FTWD, takie krótkie zwiastuny, które wychodzą co kilka dni i co kilka dni jest nowe słowo i nowa sekunda dłużej zwiastuna. No, więc to takie, wiesz. <clears throat> No, nic specjalnego. Póki co. No, jeżeli chodzi o Lucyfera, no to tutaj akurat też póki co nie ma żadnych informacji, poza tym, że już wkrótce zaczynają pracę znowu.
Już wkrótce mają zacząć pracę na planie właśnie, więc no jest duża szansa, że jeszcze może nawet na grudzień tego roku to pyknie. No i ten cały, wiadomo, sneaky peek z tego musicalowego odcinka wszedł. Tak, bo będzie musicalowy odcinek, tak. W pierwszej połowie Lucyfera był specjalny odcinek, ten czarno-biały, który był słaby. Chyba większość osób go zhejtowała dosyć mocno. No i w drugiej połowie będzie musicalowy odcinek. No, gdzie no trochę jest cringe'owo, bo to musical, no to wiadomo, ciężko zrobić nie cringe'owy musical w dzisiejszych czasach, ale liczę na to, że mimo wszystko będzie spoko, poza małym cringe'em w paru scenach. Mam nadzieję, że to nie będzie cały, że to nie będzie po prostu jakaś masakra, bo ten specjalny odcinek z pierwszej połowy nie do końca im dobrze wyszedł. Mam nadzieję, że ten będzie lepszy. <clears throat> No. I co? I w takim razie widzimy się, słuchajcie, w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu będzie na pewno jeden odcinek z The Walking Dead, być może dwa, ewentualnie ten drugi z czegoś innego. No a później, no to mamy już wrzesień, znaczy, przepraszam, mamy już październik, gdzie już będzie The Walking Dead, World Beyond i Fear the Walking Dead wychodziło, więc pewnie po dwa odcinki tygodniowo, jeżeli nie trzy. Także już na spokojnie, jeżeli chodzi o materiały. No, także co? Jeszcze raz zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Twitcha, gdzie od poniedziałku do piątku odbywają się streamy od 12 do 15 z Minecrafta, Rocket League, Dead by Daylight. Oprócz tego na mojego Twittera, gdzie też będą informacje szybciej o różnego rodzaju serialach, właśnie jak The Walking Dead, Flash, Lucifer czy Wiedźmin. No i cóż, i na ten moment tyle. Także co, widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia i cześć.